Szczęść Boże! Zapraszam do wspólnej modlitwy do świętego Antoniego o łaskę oraz modlitwę rodziców za dzieci do świętego Antoniego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przedziwny święty Antoni, znany z wielkości cudów, które zdziałałeś. Tyś doznał wielkiego szczęścia, piastując na swych rękach Chrystusa Pana pod postacią małej dzieciny. Uproś mi teraz u Jego dobroci łaskę, której pragnę całym sercem. Ty byłeś miłosierny dla biednych grzeszników. Nie zważaj na brak moich zasług, lecz na chwałę Bożą, która będzie wsławiona w Tobie oraz na zbawienie mej duszy. Dowodem mojej wdzięczności niech będzie przyrzeczenie prowadzenia życia zgodnego z zasadami Ewangelii i poświęcenia się wspieraniu ubogich, których tak za życia umiłowałeś i obecnie miłujesz. Amen. Święty Antoni z Padwy, Piastunie najmilszego Dzieciątka Jezus, oddaję pod Twoją szczególną opieką moje dziecko, ufając Twojej miłości i dobroci. Proszę Cię, rozpalaj je w wierze ku Bogu, umacniaj je w czystości i świętości, ochraniaj przed złem tego świata i prowadź po drogach życia do Jezusa Chrystusa, który pragnie, aby wszystkie dzieci przychodziły do Niego. Niech zajaśnieje Twoja miłość, łaskawość i świętość, aby wszyscy poznali najświętsze oblicze Ojca Niebieskiego, Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego Pocieszyciela. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem.